Doskonały awatar. Podczas chrztu w 30 roku naszej ery Bóg przejął kontrolę nad ciałem Jezusa i przez 3 lata Bóg w postaci Jezusa uczył ludzi, jak bronić się przed podstępami szatana, a także nie dać się zdominować mrocznej tyranii Jaldabaota i nie dać się zwieść demonom. Kiedy Boża świadomość przejmuje kontrolę nad Jezusem, biblijny Bóg jest w stanie komunikować się ze swoimi dziećmi w sposób osobowy, będąc w stanie uczyć je o miłości i boskości, okazując ludzkości swoją miłość do nich, jak pokazał, gdy przebaczył cudzołożnicy, prostytutce, a także celnikowi Mateuszowi i kilku innym osobom. Co więcej, przez Jezusa Bóg dokonał niezliczonych cudów, a jego największy cud odrodzenia się trzeciego dnia. Niemal wszechmoc. Jako baranek Boży, a także najsilniejszy awatar Boga, Jezus posiada nieskończoną moc, znacznie przewyższającą połączoną moc Albionu i Drdraga z największą łatwością. Uważa się, że Jezus dorównuje największym z Arkutas, a dokładniej Kalur wraz z Barakiem i Ordasem, może nawet ich przewyższając. Pstryknięciem palców może unicestwić niezliczoną liczbę demonów, jednym słowem pokonać bestie z lądu i morza, a także jednym słowem unicestwić każdego demona i upadłego anioła. Prawie wszechwiedza. Jezus ma nieograniczoną wiedzę o całym stworzeniu, znając praktycznie wszystko, czy to w przeszłości, teraźniejszości, czy przyszłości. Nie tylko zna przyszłość, ale jest w stanie zobaczyć nieskończone możliwości przyszłości, dzięki czemu jest w stanie poprowadzić ludzkość najlepszą ścieżką, aby znalazła światło i pewnego dnia współistniała w równowadze i zestrojeniu ze swoim Stwórcą. Jednak Jezus wspomina, że nie wie wszystkiego, ponieważ niektóre tajemnice musi znać tylko Ojciec, jak na przykład dzień, w którym rozpocznie się apokalipsa i Jezus powróci, aby szukać Kościoła. Wszechmoc Genesis. Jezus jest uosobieniem Słowa, Słowa Bożego, które podtrzymuje stworzenie i wyprowadziło wszelkie istnienie z niebytu, z niczego do wszystkiego. Jezus jest stwórczym Słowem Bożym. Z tego powodu Jezus może stworzyć absolutnie wszystko bez ograniczeń, w tym koncepcję, istnienie, rzeczywistość, a nawet samą całość. Zbawiciel może też tworzyć z niczego. Może stworzyć w zasadzie wszystko, co wybierze, na nieograniczoną skalę.
Stworzenie. Podobnie jak Arkutas, Jezus ma słabszą wersję Bożej Wszechmocy. Dzięki tej zdolności Jezus może tworzyć materię organiczną lub nieorganiczną z niczego, jako gotowe przedmioty lub po prostu niedokończone elementy. Jako najsilniejszy z Boga, Jezus może stworzyć wszystko, co tylko przyjdzie mu do głowy, zarówno koncepcyjnie, jak i czujące. Obejmuje to tworzenie energii, dusz i życia o dowolnej złożoności, wymiarach lub rzeczywistościach, gwiazdach i tym podobne. Prawda. Prawda jest uniwersalną koncepcją, która oznacza wszystko, co jest, będąc połączona ze wszystkim, co jest właściwe i poprawne. Pewnego dnia prawda stała się ciałem i zamieszkała wśród nas, a w roku 33 naszej ery została aresztowana przez rzymskich żołnierzy i zabrana na przesłuchanie przez Piłata, który rozmawiał z prawdą i prawda powiedziała mu, że jest królem, ale że jego królestwo nie jest z tego świata. Prawda głosiła, że przyszedł na świat, aby mówić prawdę, a kto słyszy prawdę, słucha jego głosu. Więc Piłat zadał to pytanie, to przeklęte pytanie, które było przedmiotem refleksji, debaty i konfliktu od lat. Czym jest prawda? Piłat niewiele wiedział, że prawda była przed nim, rozmawiała z nim twarzą w twarz. Słowo. Jezus Chrystus jest obecnym nosicielem Aeon Logos, który wszedł w jego ciało, gdy był jeszcze dzieckiem. Logos był pierwszym słowem wyśpiewanym przez jednego, który obejmuje i istnieje w całej wielowarstwowej rzeczywistości. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga. Słowo było Bogiem. W nim było życie, a życie jest światłością ludzi. Był boskim światłem, które oświeca cały świat. Był na świecie i świat został przez niego stworzony. Przyszedł do swojego ludu, ale jego lud go nie przyjął. Ale wszyscy, którzy go przyjęli, zasłużyli sobie na miano dzieci Bożych, wierząc w jego imię, Jezus. Względna zmiana wyglądu. Wygląd Jezusa Chrystusa, podobnie jak jego Ojca, jest inny dla każdego obserwatora w zależności od jego rasy, płci, gatunku, kultury, religii, wiary, wieku lub statusu społecznego. Niektórzy, gdy widzą Jezusa, widzą Krysznę lub Buddę. Inni widzą starca, jeszcze inni dziecko, blondyna lub ciemnoskórego mężczyznę. Niektórzy widzą go całego obdartego ze skóry, z bronią w postaci gwoździ w dłoniach i stopach oraz z koroną cierniową. Podczas gdy inni widzą go jako świetlistą postać pełną światła i chwały.
Metapotencja. Jezus Chrystus może zrobić absolutnie wszystko, bez względu na wszystko. Jezus posiada niezgłębioną moc daleko poza wszelkim rozumem, logiką i zrozumieniem. Jezus Chrystus może robić co chce, kiedy chce, jakkolwiek chce, pozwalając mu osiągnąć wszystko bez żadnych ograniczeń i bez względu na to, jak niemożliwe lub sprzeczne, całkowicie przewyższa wszystkie inne siły i zdolności, jakby w ogóle nie istniały. Omniarcha. Po śmierci i zmartwychwstaniu Bóg wywyższył swego Syna i dał mu władzę i moc nad całym stworzeniem, w niebie, ziemi i piekle. Każde kolano musi się zgiąć przed imieniem Jezusa Chrystusa, bez względu na to, kto to jest. Z tego powodu Jezus rządzi i panuje nad wszystkim i czymkolwiek jako taki. Mesjasz ma absolutną kontrolę nad wszystkim, co istnieje, tak jakby byli jego sługami. Całkowicie zmieniając wszystko, po prostu wydając polecenie. Ma nieograniczone panowanie nad nieskończonym i niewysłowionym. Może przepisać uniwersalne prawa i koncepcje, może tworzyć i niszczyć wieloświaty, po prostu dowodząc nimi. Obejmuje to również byty i pojedyncze istoty, obracając nawet najpotężniejsze postacie, takie jak kosmiczne istoty i najwyższych bogów, na swoje sługi, zmuszając ich do wykonywania swojej pracy tak, jak Pan zrobiłby to dla swojego ludu. Początkowe ucieleśnienie. Działa jako fizyczna reprezentacja lub personifikacja początków. Oznacza to, że może decydować, jak i kiedy coś się zaczyna, ponieważ prawie wszystko ma swój początek. Czy to gry, historie, ludzie, bogowie, światy, a nawet wszechświaty. Ucieleśnienie konkluzji. Jezus Chrystus staje się fizyczną manifestacją lub personifikacją konkluzji zakończeń. Oznacza to, że może decydować, jak i kiedy coś, wszystko się skończy, ponieważ wszystkie rzeczy mają koniec. Niezależnie od tego, czy są to gry, historie, ludzie, bogowie, światy, a nawet wszechświaty. Fizjologia bóstwa trynitarnego. Jezus Chrystus istnieje w wiecznej harmonii z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym. Trójca istnieje zjednoczona jako jedno, współistniejąc wiecznie w doskonałej relacji miłości i doskonałości. Są jedynym prawdziwym Bogiem istniejącym w trzech równorzędnych, współwiecznych, współistotnych osobach. Trzech odrębnych osobach dzielących jedną istotę.
W tym kontekście trzy osoby określają, kim jest Bóg, podczas gdy jedna istota określa, czym jest Bóg. W sumie są bez cienia wątpliwości najbardziej nieuchronną, potężną, boską i niezwyciężoną siłą czystej życzliwości.